Aniołki i spółka.
The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but the warm is her heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith.
Więźniowie uczuć.
Nie wiem, jak waszym zdaniem, ale moim przyjaźń to najsilniejsza więź.
Raf, wiem, że jesteś zła, ale przynajmniej ze mną pogadaj. Raf, odezwij się!
Przyjaciel wie, że masz problem jeszcze zanim się odezwiesz.
Ostatni raz widziałam ją w centrum handlowym.
Musimy ją znaleźć, zanim profesor Arkan się dowie.
Przyjaciele się o nas martwią i zrobią wszystko, żeby nam pomóc. Nawet diabły.
A jeśli Siarkus odszedł, myślisz, że mogli go wyrzucić ze szkoły?
Nie wolno ci tak mówić, nawet żartem.
To wszystko moja wina, na stówę. Niepotrzebnie próbowaliśmy go oszukać. A, a. A to co? Hmm.
Tak, wiem, co mówię.
A?
Przyjaźń to więź, która burzy mury i wznosi się ponad podziały, a nawet ponad kłamstwa.
Przepadła jak kamień w wodę. Sprawdziłam każdy korytarz, każdą klasę i nic.
Byłyśmy w stołówce, na schodach wejściowych, na dziedzińcu. Raf po prostu zniknęła.
I nie tylko ona.
Tak, podobno Siarkus też zaginął. Diabły szukają go dosłownie wszędzie.
Mm. Mm.
Co ty robisz? To prywatny pamiętnik Raf. Nie powinnaś.
Wiem, ale boję się, że jest w niebezpieczeństwie.
Uri ma rację. To ważna sprawa.
Mam tu list od Siarkusa. Chciał się z nią spotkać przed salą walk.
Idźcie to sprawdzić, może znajdziecie dalsze wskazówki. Ja zostanę tutaj na wypadek, gdyby Raf i Siarkus postanowili wrócić.
O! O! A?
A?
O!
Mm.
Mm.
Hmm.
Gadajcie, co zrobiłyście z Raf. Pożałujecie, jeśli coś jej się stanie.
Niezła próba, aniołku, ale to my tu jesteśmy ofiarami. Ta świrnięta Raf porwała Siarkusa.
Raf? Siarkusa? Co ty gadasz, Kabirio? Chyba nawąchałaś się siarki.
Skoro jesteś taka mądra, to ciekawe, jak wytłumaczysz ten list. Przeczytaj sobie sama.
Hmm? Hmm? Czy to ma być jakiś głupi dowcip? Siarkus napisał to samo do Raf.
A tu mamy dowód, czarno na białym.
Nic nie rozumiem. Czemu wysłali sobie takie same listy?
Poza tym, czemu mieliby się umówić akurat przed salą walk?
I po co pisać listy, skoro oboje wiedzieli, gdzie mają się spotkać?
To wszystko nie ma sensu. Chyba że...
Chyba że co?
Chyba że Siarkus i Raf nie wiedzieli, dokąd idą, bo... Napisał to ktoś inny.
Chyba ci się przegrzała aureolka.
Chwileczkę, chyba rozumiem. Według mnie oba te listy zostały napisane przez tę samą osobę.
Uważasz, że ktoś zastawił pułapkę na Raf i Siarkusa? Jak to?
Całkiem możliwe. To by tłumaczyło, dlaczego zniknęli bez śladu.
Jeśli Uri ma rację, to są w niebezpieczeństwie. Będzie im potrzebna nasza pomoc.
Więc nie mamy ani chwili do stracenia.
Co to za dziwny wir?
Założę się, że wciągnął Raf i Siarkusa.
To niebezpieczne, ale musimy się udać za nimi.
Aha.
No dobra, to na co czekamy?
Raf, hej Raf, dobrze się czujesz?
Dzięki. Jestem cała. Jak myślisz, co się z nami stało i gdzie my jesteśmy?
Z salą walk było coś nie tak. Wciągnął nas jakiś wir.
Tak, już pamiętam. Odebrałam list i wylądowaliśmy tutaj. To jeden wielki koszmar. Jak mogłeś coś takiego zrobić?
Co ty gadasz? Ja też jestem uwięziony.
Tak, ale to może być jedna z twoich sztuczek.
A może chciałaś być ze mną sama?
<coughs> Mam tylko nadzieję, że niedługo ktoś zacznie nas szukać.
Pomocy! Trzymaj się, Łakotko!
Kabalo, gdzie jesteś?
O.
Jesteście całe?
No prawie, bywało lepiej.
Łakotko, co się stało?
To tylko małe zadrapanie.
O? Dziewczyny, gdzie my jesteśmy?
Nie spodziewałam się, że znajdą dość odwagi, żeby wkroczyć w pustkę.
Dla przyjaciół są gotowe na wszystko.
Tak, Malachiaszu, więzi przyjaźni są bardzo silne. Popełniłam błąd, nie doceniając ich. Ta czwórka w żadnym wypadku nie może znaleźć naszych gości, jasne?
Zajmę się tym, pani.
Ty, Malachiaszu? Nie możesz się z nimi równać. Dwa anioły i dwa diabły pokonają cię z łatwością. Ale sądzę, że mogłabym ci trochę pomóc.
Jak to możliwe?
Cisza! Patrz i ucz się, mój sługo. Mgły otchłani, wasza pani was wzywa, bądźcie mi posłuszne!
Niech was przepełni mój nieskończony głód zemsty. Poczujcie truciznę, która od zarania dziejów płynie w moich żyłach. Zjednoczcie się ze mną w moim gniewie i dajcie mi narzędzie, bym mogła zetrzeć w proch moich wrogów i raz na zawsze zatriumfować! Weź to i ruszaj niezwłocznie. Dzięki temu pokonasz anioły i diabły, zanim dotrą do Siarkusa i Raf. Ale działaj szybko!
Skrzydła siły!
Co się dzieje?
Mój plan się nie powiódł. Przykro mi, ale moje moce tu nie wystarczą.
Mnie też jest przykro. Obwiniałam ciebie, ale teraz wiem, że nie masz z tym wszystkim nic wspólnego.
A? Zmieniłaś zdanie?
Nie umiem tego do końca wyjaśnić, ale od czasu, kiedy złamaliśmy kodeks i się dotknęliśmy, ciągle mam uczucie, że ktoś nami manipuluje.
Tak, ja też. Ta historia z listami. Ktoś na nas zastawił pułapkę. Ech.
Ale kto i po co?
Nie wiem. Ktokolwiek to był, dam mu nauczkę.
Ile razy mam wam powtarzać? Jest tylko jedna ścieżka przez las, więc nie mamy wyboru.
To jedyna droga piechotą, ale przecież potrafimy latać, prawda?
Chcesz lecieć nad tymi drzewami? Nie widzisz, jakie są wysokie?
O, jeszcze ci się zakręci w główce.
Nie pora na kłótnie, nasi przyjaciele są w niebezpieczeństwie.
Więc co proponujesz? Lecimy czy idziemy?
Najlepiej i jedno, i drugie. Łakotka i ja pójdziemy ścieżką, a wy możecie polecieć nad drzewami. W ten sposób sprawdzimy większy obszar.
Hm. Mhm.
Mam nadzieję, że któraś grupa znajdzie Siarkusa i Raf. Trzymaj się, nasi przyjaciele na nas liczą.
Muszę je powstrzymać za wszelką cenę.
O,
E? Co to było? Kabalo, ty też to poczułaś?
tak, pewnie, przeszły mnie ciarki. Czy mi się zdaje, czy te orły są jakieś dziwne?
To mało powiedziane.
Kabirio! Skrzydła niewidzialności!
Dziękuję!
Nie ma za co. A, a, a!
Kabalo, już lecę! Skrzydła wichury!
Obudź się, Kabalo, proszę, obudź się!
O, nie damy rady pokonać tych okropnych ptaków, Gabirio. Nie mamy szans. Musimy zawrócić.
Może aniołki będą miały więcej szczęścia od nas.
A! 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 A!
Bądź ostrożna, Uri! Spójrz na te pazury!
Pazury mi nie przeszkadzają. Gorzej, że postanowił mnie pożreć.
Chyba wpadłam na pomysł. Zatkaj uszy, Uri! Prędko!
A!
Dźwięko skrzydła! Tak! Z tego co wiem, dzikie bestie nie przepadają za ultradźwiękami.
Trochę za wcześnie zaczęłyśmy się cieszyć.
Ja już nie mam żadnych pomysłów.
Próbujmy wrócić na polankę. Może po drodze uda nam się go jakoś zgubić.
No to na co czekamy? Ruszajmy!
A! Kwietne skrzydła!